Cześć, nazywam się Łukasz Maciec, na TYMEX Boxing Night 16 będę walczył z Pablo Mendozą. Idealny scenariusz, knockout w piątej rundzie, w czwartej. Tak, żeby zrobić takie wow na wszystkich. Gdy wchodzę do ringu, moim jedynym celem jest zniszczyć mojego przeciwnika.
Rywal myślę, że skrojony pod niego, wiadomo, widzieliśmy go w walce ze Streckim i zaprezentował się z bardzo dobrej strony.
Rywal jest ambitny, idzie cały czas do przodu, zadaje dużo ciosów, kondycyjnie na 8 rund na pewno będzie przygotowany ze względu na to, że widziałem w ostatniej walce, jak był przygotowany pod względem fizycznym. Także no, wydaje mi się, że będzie z kim powalczyć.
Liczę na świetną walkę i świetne zaprezentowanie się Łukasza Maćca w tej walce, żeby mógł w przyszłości walczyć o wyższe trofea.
Kiedy wyjdę do ringu, możecie być pewni, że będą bardzo duże emocje.